Hej, cześć, mam z tej strony Tomek. Dzisiaj witam was na G4 Skins i mamy 120 dolków na dzisiejszy film. I tak, przypominam, że na starcie klikamy w kod promocyjny, wpisujemy kod Goldson, dostajecie 5% do każdego doładowania na stronę, a także darmowego milspeka, jeżeli jesteście pierwszy raz na stronie. I tak, dzisiaj będziemy testować te skrzynki z tego G4 Skins Esports plus Tom. <laughs> Te nie, bo są trochę za drogie, ale tą będziemy testować ostatnio. Zrobiłem kilka bitew i z, no tam, nie wiem, 40 doszedłem, w pewnym momencie miałem 400 w ogóle. To jest zostawione oczywiście na kolejny film, więc my dzisiaj mamy 120, ale naprawdę te skrzynki lubią oddać. Te skrzynki lubią oddać, więc sobie na start zrobimy coś takiego. Myślę, że i coś za 12 może? Coś za 12 na przykład, albo nie, Tomasa dajmy. Tomasa dajmy. I taką za 5 dyszek puśćmy na 3 osoby. No mam nadzieję, że przynajmniej jedną wygramy, żeby tak <laughs> zrobić chociaż z 3 bitki. Żeby ten film też nie był za szybki, raczej za krótki. Zobaczymy, co się da zrobić. 72 dolki nam zostaje, ewentualnie podzielimy to na dwie, ale ja bym wolał na jedną oczywiście. Więc zobaczmy. Okej, 8, dobra, to nie jest źle, nie jest źle, jeszcze nie jest źle, spokojnie. Okej. Kurde, widzę, że nie ma dźwięku, więc zaraz muszę to naprawić. O, ile to? Okej, prowadzimy, prowadzimy. Hyper. Okej, nikomu, no ale to lepiej tak, niż jakbym miał dać komuś innemu. Pago... Oj. No musimy coś trafić, musimy coś trafić. I nie jeszcze on Chantico. Dobra. Jest nieźle, bot Arnold tutaj nieźle zawojował. No nic. Ja sobie włączę głos i wracamy zaraz od razu. Dobra, jestem. Głos włączony, więc będziemy już mieli głos. A my w takim razie za 72 zrobimy sobie po prostu, najwyżej weźmiemy to, co ma miało być na ten kolejny. Trudno. Zrobimy tak i myślę, że tak. I na koniec damy Traitora, bo Traitor też lubi fajnie oddać. Zobaczmy, no mam nadzieję, że to wygramy po prostu i tyle. Jeżeli nie, to mamy ten jeden zapasowy item, plus jeszcze od tam kolejne dwa, myślę, albo trzy filmy będą na podstawie tych kluczy, że otwieram jedną skrzynię i zobaczymy, co z tego się da zrobić, tych bonusowych oczywiście. Zobaczmy pierwsza. Ile to? 7, ok, to nie ma źle, nie ma źle. Next nam odda, oj, oj. 74.
Uff. No ale to nie jest takie kurde AWP, no. No come on, czemu teraz nic nie daje? No przed chwilą dało na streamie, mówię, dobra, zrobię sobie na ten. Na odcinek se zarobiłem. Czy tam dwa. <laughs> I teraz taka nie, no dobra, Darkwater jeszcze, nie mamy szans raczej. Nie mamy szans, chyba że tam Traitor by nam moca... Serio? Bot chat. Kim ty jesteś? Jeszcze tu trafia Cortikerę. No my musimy trafić Traitora albo Asimowa. Nic innego nas nie... No właśnie. Co to w ogóle dało, nie? Co tu w ogóle dała ta ostatnia, ten Traitor? Traitor to jest chyba top 1 skrzynia na G4Skinsie. Dobra, sprzedajemy to. Trudno. Trudno się mówi. Robimy bitkę tak zwaną ostateczną. Ostateczną bitkę i zrobimy tak. To bym sobie chciał wrzucić. Maria sobie chce wrzucić. Te wszystkie sobie wrzucimy. Wrzucimy sobie na pewno z Traitora sobie wrzucimy. Tak jeszcze patrzę za 9 piątkę może primary. Ok, i to będzie idealnie. Idealnie. Edward, Wanderek i na koniec, słuchajcie, set, żeby nam dało jakąś mocarnego jakiegoś skina. Zobaczmy, co z tego będzie. 13 skrzynek. 13 skrzynek, zaraz będzie mi... No właśnie, zaraz będzie pikało jak coś. Ale no nic z tym niestety nie zrobimy. Zobaczmy, co tu się uda zrobić. Mam nadzieję, że się uda wygrać przede wszystkim. Dobra, dobrze, że chociaż to tylko tyle kosztuje, no bo... Okej, to 10 chyba tylko też, 12, no właśnie, szkoda, że ten akurat, bo kolejny jakby, no zaraz nad tym itemek kosztuje chyba 33, więc ach, ale no niestety. Co to jest? Przez chwilę myślałem, że to jest ten <laughs> Nieważne, nieważne. Hyper, co odda Hyper? Nic nie odda Hyper. Kurde, no coś nie chce oddawać teraz. Mogło dać taką kostkę, no. Emerald. <laughs> Oczywiście to nie jest Emerald, tylko Gamma Doppler, nie wiem czemu to tak jest. O, i teraz pika, sorry, jeśli to słyszycie. Zobaczmy, Bandura też nam nic nie daje, Bandura. Ej, przysięgam, kilka bitew temu zajebiście oddawały wszystkie te skrzynki, teraz nie oddaje nic. Ale mam nadzieję, że to temu, że set nam odda na koniec. Ile to? Okej, 20... Co? 21 kosztuje? Nice. Czy my wygrywamy? Chyba wygrywamy. Czy nie?
Teraz chyba wygrywamy. Set, byle tego nie spierdolisz. <gasps> Tak jest! Mamy kosy! Mamy kosy. Dobra, szkoda, że takie, ale mamy. Ej, dobra. Odcinek. Odcinek na zero. Odcinek na zero. Ja sobie chyba wypłacę te kosy. Ja sobie chyba wypłacę te kosy. Resztę zostawimy. I z tego, okej, nie da się, ale wypłacimy sobie. Jakieś handwrapsy może nie. Forest DD Pad, Safari Mesh. Coś tu sobie musimy wybrać, ale ej, ale kurde, to jest ta skrzynia. To jest ta skrzynia, która kurde zawsze ratuje. Taki tak fajny, ale to jednak bym wolał kostkę, tylko chyba nie taką. Chyba nie taką, to już te daggery weźmiemy raczej. Tylko teraz musimy tak, musimy to wyłączyć, anuluj i teraz wymień i od nowa, tak? O, te Forest DD Paty. Wypłacimy sobie, resztę sprzedajemy, to jest nasz budżet na kolejny film. Słuchajcie, no udało się. Udało się odrobić na koniec, jeszcze sobie kostkę wyciągnęliśmy. Wam, jeżeli się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz. Pamiętajcie, żeby wchodzić na Twitcha, bo tam sobie gramy często w CSK, też gramy na G4, więc zapraszam bardzo serdecznie. Zapraszam też na Discorda, tam macie konkursy, możecie wygrać kostkę, nie kostkę, jakieś inne skiny. No i co? To było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych filmach i cześć.